Super, bardzo dziękujemy. Minuta minęła, jesteście wspaniali. Proszę, wszystkie lampki świecą do góry. Łączymy się z Arturem. Wszyscy kierujemy światło do nieba. Patrzymy w górę. O właśnie, teraz na pewno Artur nas widzi. Tyle świateł nie mogą być niezauważone. Także wielkie brawa dla was za to, że w ten sposób to wszystko dzisiaj wygląda. Wszystko jest przygotowane wobec powyższego jak na prawdziwych zawodach, chociaż to nie są zawody, gdzie się ścigamy. Mamy przebiec, ale tradycyjnie odliczamy 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! I start! Życzymy wam powodzenia, wytrwałości i pamiętajcie, po co tu dzisiaj jesteście i dla kogo biegniecie. Czekamy na wszystkie światełka, które tu się zameldują po pokonaniu tychże niecałych 7 kilometrów. Brawo dla tych mniejszych, dla tych większych, dla pań, dla panów, dla wszystkich i dla piesków, chociaż pies są również z nami. Życzymy wam wytrwałości, powodzenia i abyście w jak najlepszej formie dobiegli do mety. Brawo i dla bębniarzy, brawo dla wszystkich. Brawo i powodzenia. Powodzenia wszystkim życzymy. Również tutaj przybijamy piąteczkę i biegniemy. Brawo, brawo, wielkie brawa. Wszystkich bębniarzy prosimy, którzy nie patrzą na porę, bo nie zawsze się po tym czasie troszkę dłużej biega, ale dzisiaj jesteście z nami, tak liczne grono i biegniecie i wielkie brawa dla was i wielki szacunek. Bijemy piąteczki, tak, super, brawo, brawo. Brawo dziewczyny, ja WS się znalazł, brawo dla wszystkich. I jedziemy, pięknie. Wielkie brawa i na rolkach, i z pieskami, i z dziećmi, i mniejsi, i więksi, i kije, brawo, i rowery, i powodzenia dla wszystkich. Czekamy na was po pokonaniu 7 kilometrów. I kolanków nie mogło zabraknąć z Chorzowa. Brawo Mirek, brawo Justyna. Dopiero parę dni temu 55 przebiegli, a dzisiaj są już z nami. I tak ten barwny peleton wyruszył na trasę. Wielkie brawa i czekamy na was.